Bycie przedszkolakiem to dla wszystkich dzieci ważna sprawa, ale przedszkolakiem nie jest wcale tak łatwo się stać, bo najpierw trzeba złożyć przysięgę, a później być pasowanym na przedszkolaka i to w obecności rodziców. Przedszkole wojskowe od dwóch lat ma tradycję pasowania na przedszkolaka. Wszystkie maluchy, które przyjmowane są do przedszkola, muszą też zostać przyjęte w oficjalny sposób do społeczności przedszkolaków.
Uczą się bycia w środowisku innym niż rodzinne. Poznają tutaj przyjaciół nowych i w, tej, w takich grupach się odnajdują i myślę, że tak, przez takie pasowanie one poznają nie tylko swoją grupę, ale również kolegów z innych grup. Widzą, że rodzice tutaj też są zapraszani, że coś dla nich się tu dzieje i ta odwaga dzieci się powiększa i dzieci są po prostu szczęśliwe, jak w ogóle jakiekolwiek imprezy dla nich się robi, a myślę, że takie pasowanie to jest dobry początek.
Starsi koledzy pomagają maluchom, bo to oni jako pierwsi prezentują swoje umiejętności przed licznie zgromadzoną publicznością. Najpierw starszaki. Zaraz po nich ich młodsi koledzy i koleżanki. A na koniec maluchy. Żeby stać się przedszkolakami, muszą zaśpiewać, zatańczyć, złożyć przysięgę.
Co dzień rano mieć buzię zawsze uśmiechniętą. Przyrzekamy.
I wtedy pani dyrektor czarodziejską kredką dokonuje pasowania na przedszkolaka. Emocje wśród dzieci są ogromne. Niektóre na widok rodziców nie mogą powstrzymać łez. Inne ciekawości, bo oczywiście na osłodę muszą być słodycze i pamiątki. Przedszkole wojskowe na stałe wpisało się już w braniewski krajobraz i trudno sobie wyobrazić, że mogłoby z niego zniknąć. Ale zgodnie z planami Ministerstwa Obrony Narodowej przedszkole ma istnieć tylko do końca roku szkolnego dwa tysiące czternastego. Stąd niepokój radnego Grzegorza Cygana, który chce wiedzieć, jakie będą dalsze losy przedszkola.
Jedno odnośnie funkcjonowania przedszkola na osiedlu wojskowym, bo już ten temat powraca kilkakrotnie. Z tego, co się dowiedziałem, przedszkole będzie miało funkcjonować do końca czerwca dwa tysiące trzynastego roku, ale z tego co wiem, to przedłużono do dwa tysiące czternastego, czyli jeszcze będzie funk-, funkcjonowało kolejny rok szkolny. Różne opinie krążą odnośnie przyszłości tego przedszkola i tutaj wewnątrz Rady i również w przedszkolu.
Ja jestem po rozmowie z pracownikami tego przedszkola i tu występuję jakby w ich imieniu, czy jest możliwość jakby zorganizowania spotkania po nowym roku odnośnie wyjaśnienia, co dalej może być z tym przedszkolem.
Że po tych ogłoszeniach, że przedszkole idzie ku likwidacji, to jest, uważam, że duża liczba nazbieranych dzieci.
Dyrektor przedszkola Anna Rybka też nie wie, co stanie się z placówką. Ma jednak nadzieję, że uda się ją utrzymać bez względu na wszystko.
Myślę, że będzie ono kiedyś prywatne, to znaczy publicz-, niepubliczne na pewno, ale na razie póki co jesteśmy pod przedszkolem wojskowym, istniejemy pod agendą jednostki wojskowej dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt i do zejścia roczników na pewno przedszkole będzie jako wojskowe, a potem to zobaczymy, co, jak dogadamy się z władzami miasta.